Siema, siema, siema. Dzisiaj wam pokażę, jak odblokować od tego Brawlera, czyli Wizard Barley. I co trzeba zrobić? Wchodzicie w ustawienia i tu jest Supercell I D Connect. No i tutaj naciskacie, będziecie mieli tu na niebiesko. Ja jestem akurat zalogowany, ale zaraz się wyloguję i pokażę wam, co powinno się tutaj znaleźć zamiast tego. I właśnie powinno się takie coś znaleźć, tylko na początku y, pierwsza karta, jeśli nie będziecie mieli oczywiście konta Supercell I D, to pokażę wam się właśnie inna karta i tam będzie login, jeśli macie konto, i będzie register now, czyli zarejestrujcie się, jeśli nie macie tego konta. No i jeśli zarejestrujecie się, to będzie to samo co, no jak zalogowanie i tu wpisujecie swój e-mail. Dobra, ja już wpisałem swój e-mail i czekam na kod sześciocyfrowy. Powinien wam przyjść właśnie na Gmail albo e-mail. Ten, który używacie oczywiście. No i zaraz wpiszę ten kod. O, mi kod się akurat pojawił. Jest to dwa trzy cztery pięć siedem trzy. No i wpisuję. Dobra, wpisałem. No i confirm. Mi się akurat właśnie teraz zalogowało, bo się wylogowałem. No wy albo założycie konto, albo się zalogujecie na to I D, co nie? No i po tym otrzymacie właśnie tego Barleya. Jeśli nie jesteście zalogowani tutaj na I D, to właśnie otrzymacie tego Barleya. No, to dzięki wam za oglądanie. Jeśli filmik był pomocny i się wam spodobał, to zostawcie subika, łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo miło. No i dzięki za oglądanie, pa!